Dzień dobry, dzisiaj znowu Finlandia. Nie będę się już nad tym rozwodził, bo wszyscy wiecie, że i tak się cieszę. A cieszę się tym bardziej, gdyż ta Finlandia dzisiejsza to jest dla mnie jeden z kandydatów w tej chwili do najlepszego wydawnictwa tego roku. Celowo mówię wydawnictwa, bo choć opisane to jest jako pełniak, to tak naprawdę tym pełniakiem miało nie być. Mowa o Stardawn Usurper, najnowszym wydawnictwie fińskiego Mooncitadel, zespołu, który bardzo poważam i bardzo lubię. No i teraz słów o nim kilka. Zapraszam. Sporo informacji z tym wszystkim się wiąże, bo tak, po pierwsze, Mooncitadel to duet, gdzie główne skrzypce gra Stormheid, znany też z innych projektów oczywiście. Zespół do tej pory wydał jednego pełniaka w dwa tysiące dwudziestym roku, potem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym była epka, no i była jeszcze kompilacyjna taka płyta zawierająca demówki. Wszystkie oczywiście te wydawnictwa są świetne. Z tą epką z dwa tysiące pierwszego roku, czyli Onyx Castles and Silver Keys, no musimy się jeszcze z nią troszkę zatrzymać przy niej, bo tak naprawdę ta epka wiąże się według mnie mocno ze Stardawn Usurper. Ta epka jest po pierwsze muzycznie inna niż to, co było na pełniaku. Po drugie, ona na przykład jest koncepcyjna w całości poświęcona Lovecraftowi. Ale popatrzcie sobie na okładkę tej epki. O. A teraz popatrzcie sobie na okładkę Stardawn Usurper. E, czy widzicie pewną zbieżność? Bo ja tak. E, ta płyta pierwotnie miała być e, epką właśnie. Tego doczytałem się w internecie. Natomiast Stormheid zdecydował, że to będzie jednak pełniak i e, wyszło na to, że jest to drugi pełniak, który trwa tak naprawdę trzydzieści trzy minuty i zawiera cztery kompozycje, czyli niewiele. Oczywiście te numery są długie, no bo jak są cztery, a trzydzieści trzy minuty, no to e, muszą być długie, chcąc nie chcąc. E, natomiast druga sprawa, która by wskazywała dla mnie na to, że to bardziej byłaby epka, jest to, że muzyka zawarta na tym wydawnictwie, o czym mówiłem już w miesięcznicy, jest bardzo, bardzo odważna. No dobra, może przesadziłem, nie aż tak bardzo odważna, ale na pewno odważna jak na black metalowy zespół z Finlandii.
E, I też nie jest to to, co znamy z pełniaka czy z demówek. Dlatego ja bym tu bardziej widział pełniak, epka, potem pełniak w stylu pierwszego powiedzmy i teraz ta epka, która świetnie by się to komponowało, no ale wyszło tak, że to miała być epka, jest pełniak, bardziej zbliżona do tej ostatniej epki niż do pełniaka. E, wydanie fajne w Jewelu, Out of the Dungeon, okładkę już Wam e, pokazywałem, nie wiem, bo to się tak odbija to światło, że nie wiem, czy to w ogóle coś będzie widać. Ona oczywiście się pojawi, no nie róbmy scen. E, w środku nie ma wiele, ale jest tekst, co jest bardzo ważne. I to jest jeden długi tekst, który obejmuje cztery kompozycje, co też jest ciekawym zabiegiem i to jest bardzo dobry tekst. Mówiłem, że ta poprzednia epka, ona była w całości poświęcona Lovecraftowi. Tutaj tego nie zauważam. Oczywiście jak się uprzemy, to i w tekście znajdziemy do tego odniesienia jak najbardziej, natomiast nie powiedziałbym, żeby to był jakiś materiał tylko i wyłącznie poświęcony jemu. Uważam, że tutaj akurat już idziemy w inne rejony, generalnie rzecz biorąc. No ale on miał tak szeroką tą twórczość, że oczywiście zawsze się czegoś możemy doszukać, natomiast na pewno nie było to intencjonalne i nie chodzi tutaj o oddawanie mu hołd, hołdów w tych czterech kompozycjach. Tekst jest zresztą świetny, bardzo sobie go polecam przeczytać. Fajnie, podoba mnie się to, że, że jeden tekst i są te cztery numery. Czyli mamy tutaj dużo nietypowych zabiegów. Nietypowym zabiegiem z mojej strony natomiast będzie to, że ja tego z reguły nie robię, ale tutaj zrobię, bo te cztery kompozycje są na tyle zróżnicowane i ciekawe, że warto przy każdej zatrzymać się na chwilkę. Pojedziemy sobie po prostu po kolei, a na koniec będzie krótkie podsumowanie. No wszystko to zaczyna się czymś w rodzaju intro. To w ogóle się nazywa part jeden, bo tutaj jest part jeden, part dwa, part trzy, part cztery. I to jest rzecz zaskakująca na poziomie wokalnym, no bo jest to taka muzyka, bym powiedział, trochę, e, no może kościelna to za dużo powiedziane, natomiast na pewno jest to taki uduchowiony ambient, ale do tego właśnie dochodzą chóry, które są już naprawdę kościelne. E, I ja sobie ten numer określam po prostu gdzieś tam w swoim mniemaniu jako kościelny, bo to brzmi serio, jakbyście nagle wpadli na jakąś mszę albo, nie wiem, do jakichś mnichów. Ale robi to wrażenie. Mnie to w pierwszej chwili bardzo zdziwiło i tak sobie pomyślałem, kurde, co tu się odstawia. Natomiast brzmi to dobrze, powiedzmy sobie szczerze, i też wprowadza taki poważny nastrój. I mnie to nie przeszkadza, a jak potem w podsumowaniu powiem, po prostu dobrze mi się to komponuje z całym tym, co później nadchodzi.
Drugi numer to już jest troszkę inna zabawa. To już jest Mooncitadel, powiedzmy sobie szczerze. Bardziej z Onyx Castles, ale niż z Night Scarlet Symphonies. Natomiast, ale o tym już mówiłem, tak, że to bardziej wszystko się odnosi do tej epki według mnie, jakby jest kontynuacją tej epki poprzedniej sprzed czterech lat. Natomiast różnica jest taka, że to jest lżejsze i ta lekkość dosyć mocno mnie zaskoczyła. Bo kiedy kawałek się rozwija, to bardzo szybko. Po sposobie kompozycji, po sposobie budowy utworu, po linii gitary, po wszystkim w zasadzie, po perkusji, poznajemy od razu, że to jest Mooncitadel. Tutaj nie ma w ogóle żadnej dyskusji. Natomiast ten utwór jest naprawdę lekki, on jakby unosił się gdzieś w powietrzu. Tu jest dużo odniesień do gwiazd, do przestrzeni, do przestworzy i tak dalej, i tak dalej, do ducha. No i to gdzieś też mi się z tym dobrze komponuje, bo tak naprawdę właśnie ta lekkość w tym wszystkim jest. Połamanie trochę tych rymów, znaczy przepraszam, rytmów, szybkie kończenie jednego motywu i przechodzenie w drugi, zmiany tempa na perkusji nieokraszone jakimiś dzikimi przejściami. To wszystko Mooncitadel już wyróżniało wcześniej i teraz też to jest kontynuowane bardzo dobrze, tylko po prostu w takim lżejszym anturażu. No i docieramy do <clears throat> najdłuższej kompozycji na tym albumie, do kompozycji, która trwa dziesięć minut i jest instrumentalna i jest chyba najlepszą kompozycją na tym albumie. To jest ambient, bardzo mroczny ambient, uduchowiony trochę, I w pewnym momencie zaczyna wspierać go perkusja, tylko i wyłącznie perkusja i naprawdę te dziesięć minut nawet nie wiadomo kiedy mijają. Wspaniała rzecz. Ten utwór mnie po prostu totalnie rozniósł na strzępy, na gwiezdne pyłki, nie wiem na co tam jeszcze. W każdym razie ta kompozycja pokazuje potęgę twórczą Stormheita. Ja jestem na kolanach przed tym kawałkiem. Uważam, że jest wspaniały. Bardzo bym chciał, żeby ten człowiek wydał cały taki album, bo to mógłby być naprawdę przebojowy, przebojowy materiał. Natomiast no tutaj on, ktoś by pomyślał, że wrzucenie na epkę czteroutworową, przepraszam, epkę, album, bo to przecież jest album, czteroutworowy, tak długiego, najdłuższego na płycie, ambientowego utworu, no to może go zabić, ale nie, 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 nie. Nic go tutaj nie zabija, to jest naprawdę wspaniałe, to ma taki klimat, to jest na tyle ponure, ale też i podniosłe. Momentami przestaje być tak bardzo ponure, ale to jest coś wspaniałego po prostu. Album zamyka tytułowy Stardawn Usurper i ten utwór to już jest sto procent Mooncitadel z poprzedniej epki Onyx Castles. Jest bardzo podobny kompozycyjnie do tego poprzedniego metalowego utworu z tego materiału, do dwójki. Bardzo podobny, natomiast tutaj już ten anturaż jest dużo, dużo mocniejszy. Ten kawałek ma w sobie więcej agresji, więcej mocy, więcej siły i trochę więcej ciężaru. Też nie to, żeby nie wiadomo ile, bo tutaj nikt nie próbuje być najbardziej brutalnym zespołem świata na tym wydawnictwie. Natomiast jest to na pewno mocniejsze, jest to też długa kompozycja. I powiem krótko, bardzo dobra kompozycja. Bardzo dobra kompozycja z takich stricte black metalowych kompozycji, to myślę, że to jest też stricte nomen omen czołówka, jeśli chodzi o Mooncitadel. I dzięki temu, że te dwie kompozycje, znaczy to wszystko też powoduje, ale dobra, to o tym za chwilkę, najpierw fragment tej czwóreczki, a potem gdzieś to spróbuję jakoś wszystko podsumować, choć to wcale nie jest takie proste.
Próbuję to podsumować, bo warto. Ja mam pewne odczucia, które gdzieś może nie są trafne, ale po prostu e, budzi we mnie je ten album. E, tworzy on doskonałą całość według mnie, jest dziełem zamkniętym. Może gdyby na koniec wrzucić jeszcze coś ambientowego, ale i bez tego to się jak najbardziej broni. Ten album się bardzo dobrze rozwija. On tą pierwszą, bardzo spokojną taką nastrojową kompozycją wprowadza nas w to wszystko, co się tutaj będzie działo. Potem ta dwójka, która nie jest wcale jeszcze taka mocna, tylko jest w niej dużo powietrza, zabiera nas w tą podróż dalej. Wtedy w-, chyba wpadamy w tą najbardziej gęstą część, czyli w tą trójkę ambientową, która naprawdę, no, zachwyca, po prostu zachwyca. I zamykamy to wszystko taką już, bym powiedział, rasową, soczystą kompozycją black metalową, ale też nadal w totalnym stylu Mooncitadel. I to nie jest co prawda według mnie punkt kulminacyjny, bo bardziej bym powiedział, choć może jednak teraz jak się tak zastanawiam, to może właśnie ta czwórka jest punktem kulminacyjnym, ta trójka też jest jakąś do niego drogą. W każdym razie bardzo fajnie to wszystko się ze sobą komponuje, tworzy świetną całość. Ja jestem tym albumem zachwycony, zachwycony i jestem pewien, że on będzie w podsumowaniu rocznym i to bardzo wysoko, bardzo wysoko, bo Mooncitadel po raz kolejny pokazał, że jest zespołem nietuzinkowym, jest zespołem, który potrafi kroczyć totalnie swoją ścieżką i robi to w sposób taki, że nawet jeśli nie jesteśmy może fanami do końca takiego grania, no ja akurat jestem, ale jestem pewien, że ci, którzy może nie do końca są fanami tego grania, takiego grania, też powinni tego posłuchać, bo ja myślę, że może ich to przekonać. To naprawdę jest tak naturalne, tak też ujmujące, chwytające za duszę, te ambientowe części szczególnie, coś pięknego, no a te metalowe Typowe dla Mooncitadel, ale to nie zmienia faktu, że one są złe. One są typowe dla Mooncitadel, ale dla, ja uważam, że to, co typowe dla Mooncitadel, to po prostu bardzo dobre. Także wszystko mi się tutaj zgrywa. Od okładki, przez ten świetny tekst, który naprawdę polecam przeczytać, e, zdjęcia muzyków, no i oczywiście e, cudowną samą muzykę. Nie ma tutaj słabej sekundy, nie ma tutaj słabej chwili ani zagrywki. Wszystko po prostu jest tip-top. To jest bardzo mocne dziesięć na dziesięć, a może nawet jedenaście na dziesięć, gdybym miał się pokusić o ocenę w jakiejś skali. Bardzo polecam Mooncitadel Stardawn Usurper. Dla mnie w tej chwili to jest najlepszy tegoroczny materiał, jaki w ogóle słyszałem. Nie słyszałem jeszcze do tej pory lepszego. Nie wiem, czy usłyszę, zobaczymy, może i usłyszę, może nie. W tej chwili mnie to nie interesuje, ponieważ jedyne, o czym teraz myślę, gadając tutaj do Was, żeby już to wyłączyć i sobie odpalić znowu oczywiście Stardawn Usurper. Co niniejszym uczynię. Dziękuję bardzo. Do następnego.